Wtedy narcyz zostawi cię na dobre. Wielu z was może się zastanawiać, kiedy narcyz po prostu sobie pójdzie, odejdzie, zostawi cię w spokoju, kiedy zrozumie, że go nie chcesz. Narcyz nie może uporać się z odrzuceniem, dlatego tworzy w swojej głowie fantazję. Narcyz tworzy w swojej głowie fantazję dotyczącą ciebie. Jego fantazja skupia się na tym, że chcesz z nim być, że go pożądasz, pragniesz. Narcyz nieustannie analizuje twoją mowę ciała, twoją mimikę, mikroekspresję, a także ton głosu. Narcyz doszukuje się oznak zgody, podporządkowania. W niektórych sytuacjach zostawi cię w spokoju, kiedy ma zakaz zbliżania, kiedy jest w więzieniu, kiedy ustanowiłeś już odpowiednie, silne granice, kiedy możesz liczyć na wsparcie, kiedy nie może cię zlokalizować, namierzyć, lub kiedy narcyz już zniszczył twoje życie i nie ma oznak, byś mógł to wszystko poskładać w całość. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.